Teleportują mnie. Dobra, git majonez. O! Do tego zaraz. Dobra, na orzełkę do góry. Będzie. Witam was serdecznie, Qares jeden. Zajmiemy się tym specyfikiem. To wygląda jak trumna w zasadzie. Ostrość Hot Challenge. Przepraszam, Hot Chips Challenge.
Także będzie ciekawie.
Mam też maślankę. W razie W, tu może ją postawię. Tak. I ogólnie rzecz biorąc, no co, to w pizdu z tym chipsem. Świeżo po deszczu będzie ciekawe. Albo trzeba to otwierzyć, co to mam w środku. Także do dzieła. Czas zacząć dzieło nowe. Będę się patrzył w tę naklejkę, to nie otworzę. <laughs> Otwarło się, o, zdarło się coś. Uhuhu. Może hasiok na dole. Także jest dobrze. Jeszcze jedna naklejka jest, przepraszam was, ale wiecie jak to jest, jak się ktoś napatrzy, a działa inaczej. Dobra, następna naklejka poszła się rypać. Zostało nam ta. Dalej tu mokro, nie ma tych. Ach.
Dobra, bawimy się.
O, bo mam. Twój any last word. Any last word? Kojarzy ci się z ostatnim słowem.
No dobra.
Co tu mam? Mamy naklejkę. Takie oto specyfik. Jeszcze jakieś pytania? A co change? A mam już dziesięć procent rabatu. I ten oto magiczny chips. To będziemy spróbowali. Reszta raba, ra, pako rabakor i tyle. Jakieś karty. A co to to jest? Rękawiczka chyba.
Ale bajer.
Oho. <laughs> Dobra, jest. Nadmuchana. Na łeb nałożę? Nie nałożę. Ale jest takie coś. No będę miał do czegoś innego. A chodzi o ten chips. Potęga tego chipsu jest w tym.
Także otwieram i zaczynamy.
Delikatnie. Żeby go nie rozkruszyć.
Nadzieja na to, że będzie.
Powiem wam, że ciekawie. Oto on. Jest jeden. Jeden. Jeden ten hot, kurwa, chips. Ma dwa miliony S H U.
Powodzenia.
Wyniki obstawiać, czy wytrzymam. Czego mleko. Nie wygląda on za apetycznie, ale jakoś tam ma. No to smacznego.
No to zaczynamy. Na czosa czuć, nie? Dajmy może kamerę bliżej. No, aha. Oho, jest pierwsza reakcja. O, przepraszam. pięć minut muszę wytrzymać. Bez popicia. Nie ma nic. Powinienem stoper włączyć. Powiem wam, że boli. O kurwa. Powiem wam. No co, organizm się broni. Bliżej. Na większą skalę byłoby ciekawie. Tak jest. Oczy mi opiegały wyjebało. O, przepraszam. Ale działa. Jest coś ostrego. Myślałem, że te zupki, te budlaki są mocniejsze. Tu jest akurat od dwójki lepsza. Czuć wyraźnie nurt, nie papryczek. No boli, no. Ale no. W takim stosunku.
Ale działa, no jest ten głos.
Co tu napisałem? Moje ostatnie słowo. Powiem, że jest pikantny na języku, na ustach. I szkawka oczywiście, no to wiadomo. Tam chyba sto pięćdziesiąt tysięcy. Za dwa miliony to nie ma, bo bym zdechł.
No i chuj. I co? No trzeba wytrzymać. Ja myślałem, że trzeba będzie pić. Czyli to akurat nie będzie potrzebne. Jest nieotwarte. To rzuci się. Może potem się napije, ale to spokojnie te pięć minut mógłbym wytrzymać. Myślałem, że już mocniejszy. Jeden chips sobie. Taki o. Ten chips. Nie wiem, co oni tam widzieli w tym youtuberze, ale chyba, że jestem odporny już na takie coś. O, macie takie bonusy. Tu jest kod. Chcecie? To macie. Nie wiem, tam odczytywać. Tu o, w tym punkcie jest ten kod. Czekajcie, bo to... A, tu. Zrobimy tak. O, tu. Jakaś naklejka. Naklejka sobie nakleję. Poli. Hot Challenge Chips. Czekaj, jaki będzie efekt w kiblu jeszcze. To jeszcze ciekawe. Dwójka, nie? Poli. Jutro zrozumiem. I całe tych produkty, ale to ogólnie rzecz biorąc zachowam. Wziąłem tego chipsa. Oj, myślałem, że będzie ogień mocny. Jeden był. Jeden. I tak oto się prezentuje ten Hot Chips Challenge. Takie o. Wygrałem czy przegrałem? Dajcie znać.
Najwyżej będzie dobre. Ciekawe, jeśli będziecie mieli.
Miałem robić beatbox, ale trochę jeszcze ta rękawiczka. Nie wiem, po co mi dali tę rękawiczkę, ale chyba po to, żeby się nie upaćkać czy coś. Teraz weźmiemy. Powiem, że poli coś, coś poli. Najgorzej to język. Ogólnie rzecz biorąc, nie wymaga mleka. Już mi przeszło. Czajcie, ten budlak dwójka był, bardziej był, ale to możliwe, że gorące, dlatego.
Rzecz biorąc, w każdym razie ten budlak
No nie, no muszę czekać jeszcze, żeby nie było, nie wiem ile już minęło. Nie mam stopera, ale no już przechodzi, czuję, że... Ci mówię, że po przełyku tutaj gdzieś ich poli. Ja tylko czuję tutaj nie bardziej, w tym punkcie, na buzi, nie się nie buzi, na ustach i na języku.
w podniebieniu.
Dobra, zamknij.
No dobra, kurwa.
No co kurwa. Znamy też teksty różnych tych, ale Otwierdzam, że chyba wygram. Wygrałem czy przegrałem, nie wiem, ale moja recenzja tego mocno pikantne, ostrość jest słabsza. Ja, jeśli chcecie recenzję z kibla, to nie, bo to nieprzyjemne będzie.
Ogólnie rzecz biorąc, Hot Chips Challenge, tak jak ja uważam, tak i wy.
Został zaliczony.
Boli jak chuj, jeśli chodzi o język i usta. Nie polecam dzieciom, bo to może ich bardziej wspolić.
A ja chyba się przygotowałem na to. Zbyt mocno.
Dobra,
Jeszcze został Budla trójka. To w następnym odcinku. Budla trójka może dać popolić na bank.
będzie się coś działo. Pozdrawiam, Qares jeden. Najważniejsze jest to, że jesteście zadowoleni.
I zapraszam na Budlaka trójeczkę. Sorry, patrzę się w ten sam, a nie wiecie, co ja robię. <laughs> To jest oto hot, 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 dobrze mówię, hot Chips Challenge.
Ja pierdolę. I psów w dupę. Ja pier...
Słuchajcie, ten challenge. Jest po deszczu. Kapie. Koguta nie ma, ale są psy. Nie ma. Zjadłem i miał być bunkier. Bunkrów nie ma. Ale też
Jest zajebiście. Serdecznie polecam. Blablabla.
i co?
Można coś stworzyć.
Czekamy. Było osiem minut, minęło tego. Jadłem tego chipsa. Hot Chips Challenge.
I teraz mamy dylemat. Jak tutaj patrzę, patrz. O kurwa.
<laughs>
Dobra.
Czekam. Mógłbym tak czekać dalej. Ale na pewno nie będę popijał. Tak. Nie będę. To jeszcze nie ta ostrość. Przynajmniej jak dla mnie. Dla innych może być bardzo ostre, pikantne. Pikantność w ustach i języka jest zajebista, tyle wam powiem.
Ale
Jako ostrość to raczej nie. Narysowali taką trumnę. O, wit, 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 nie?
dziękuję.
osiem minut było, jak nagrywałem. Przynajmniej tu mam taki licznik taki, ale wy go nie widzicie. <laughs>
W każdym razie jest dobrze. Działa.
Też zaczyna padać.
I co mogę powiedzieć? Budlak trójka czeka. Część druga będzie. Trzy, no tak, druga, bo pierwszej nie było. Będzie niebawem też. osiem minut.
Ja pierdolę. I co mam mogę powiedzieć? No teraz będzie tak. Poli, no poli usta i język. Ale szału nie ma. Szału chuja.
Te papryczki, co kumpel mi dawał, byłyby lepsze. Te Jolka. Ona była mocniejsza. Chyba, że to świeże, to wtedy tak. Choć, choć to jest też chyba świeże. Jeden chips i tak. Ech. Tu macie te składniki. Kaloryczność, no trochę z nią zdarę, ale chyba będzie trzy gramy jeden ten chips na czosu. W stu gramach to by było czterysta siedemdziesiąt dwa kalorie. A w jednym, znaczy w jednym takim nachosie, tym ostrym, jest czternaście kilokalorii. trzy gramy, opie. Wjebałem trzy gramy tego i papryczki hot chips challenge.
Ale bez sieka, nie? Wyobrażacie sobie, to, to jest sobie magia.
dwa to jest dziesięć i trzy to jest trzynaście. Już powinien zamknąć temat, czyli pięć minut minęło. W zasadzie tego licznika nie wiem jak tam, ale jeszcze poczekam do czternastu i już jest.
Także dziękuję wam za oglądanie. Hot Chili Challenge uważam za zaliczony. Jako wartość dużo tych pieniędzy nie dałbym tyle. Za drugi raz oczywiście, bo myślałem, że to będzie tak ostre, że się zesram. Ale jednak nie zesrałem. Jutro zrozumiem. Mam nadzieję, że ten przemiał tego metabolizmu mojego przejdzie dalej. Dlatego dziękuję za oglądnięcie.
Polecam.
Qares jeden. Szczała.